Kocham Robloxa. Czy się dobrze bawiłam? Yy, nie. Kocham tę grę. Napisaliście mi, w co mamy zagrać i akurat idealnie mi się tutaj to wyświetla, więc lecimy, bo nie chce mi się witać, zawsze to jest takie niezręczne. Okej, zgłoszono, że jeleń stoi na dwóch nogach w nienaturalny sposób w lesie. W następnym tygodniu zaginęło czwórka dzieci. Były, było jasne, że coś jest bardzo złego w lesie. Kurde, masz dziewięćdziesiąt dziewięć dni, aby rozwiązać tajemnicę lasu, ustalić, co się dzieje. Okej. Ja mam z nimi współpracować, co my tutaj będziemy robić? Mam do kogoś wejść? Um... Gram sama w dupie z nimi. O, zrąb drzewa i umieść drewno na ognisku. To jest kurwa.
Hello, how are you?
Utnę wam to, ale ogólnie tyle się męczyłam z tym. Pojebie mnie. Przysięgam. Chodź tu. A, o tu chodzi? A to po co mi jest ten wór, jak nie da się nic do niego włożyć? O, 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 o. To weźmy sobie chociaż... Weźmy sobie marchewkę. Chcę noc zjeść chociaż. <gasps> Noc. O nie, słyszę coś. Szybko, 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 szybko. On mnie będzie gonił teraz? Zniknął. Rozpalmy łogiń. No co za gówno. Eee, <laughs> no to noszę dalej po jednym. Taki, taki The Forest dla kidosów, nie? Jezu, gdzie? trzysta pięćdziesiąt metrów stąd? Eee, jeleń go uwięził. Ty chcesz stopę królika? A skąd ja ci mam wziąć stopę królika? To była stopa? Czy co to było? To jest morsel. Boże, nienawidzę tej gry. Co ja mam w ogóle robić w tej grze? W dupie mam handlarza z futrami. O, to już ma jakiś sens. Musimy pozbierać. Pozbierajmy sobie na łóżko. No i co ja mam z tym drewnem w dupę zasadzić? A, dobra. Nie wiem, czemu mnie tak denerwuje ta gra. Dopiero zaczęłam grać. dwadzieścia? Wungiel. Noc się zbliża. A może dać wungla do ognia? Wow! A może teraz da radę włożyć coś do wora? Nie, pewnie, że nie.
Biegnij, pindo! Zajebiście, zajebista gra. No dobra, no i co ja mam z tym zrobić? Był chłop, nie ma chłopa. Ta mapa ma dwa metry, to jak ja mam iść trzysta pięćdziesiąt w prawo? No, se kurwa poszłam. Noc się zbliża, jestem głodna, ja napierdalam to drewno. Ej, on mnie przestanie gonić? Tragiczna gra. Straszna gra. Dobra, miałam zagrać też w to. Będziemy się uczyć, jak jeździć samochodem. Idealna okazja, żeby się ośmieszyć w internecie. Okej, Crazy Michał jest. Tam sobie wybrać samochodzik i nim jeździć po prostu. Okej, mam przejazd za dwa tysiące złotych. No Jezu, gdzie to jest? To ja mam tak zapieprzać? Samochodem muszę chyba pojechać, ale tu nie ma samochodu. Ja nie wiem, jak te kidosy grają w Robloxa, przecież tu nie ma żadnych, żadnej instrukcji obsługi do tych gier. Żadnego wprowadzenia, nic. Po prostu jedź. Aha. Ma kluczyki w aucie. Jak ja mam ci pomóc? Zaraz ci rozjebię szyby. Thanks. No dawaj mi teraz tę furę. What? Dostałam tysiąc sześćset złotych? Polskich? Iść do Biedoranka. No i jak mam iść do Biedoranki? Jaki kurwa są... Podwieź mnie, babo. Nie! <laughs> Gdzie zawieźć? Do Biedry, please. Tak. O, nie moja laska, to nie mój driver pisał. Dobra, powiedziałam komuś, że go podwiozę, nie mam samochodu. Gdy spełnisz samochód, to powinno ci do niego przyteleportować. <laughs> Cokolwiek to znaczy. Jakiś mędrzec dał nam podpowiedź. Trzeba zespawnować samochód. Ej, gdzie on nas wywiózł? Gdzie ja jestem teraz? <laughs> Podwieź mnie, please. Ale zapieprzę tym maluchem. Czemu mi jakiś Polish cały czas odpowiada i mnie myli? Ja nie piszę z tobą, chłopie. Polish boy. O! Coś się z samochodem dzieje, kolego. O, w lewo. O, a czemu ja się tak ślizgam? Co to jest za dźwięk? O, udało się. Jedziesz czy nie? Jadę! Dobrze jedziesz.
O! O, o! Jaka mapa wielka! Ambulans! <laughs> Ej! Wypadł z pasu naszego! Ciekawe, czy on mnie tam dowiezie, czy nie. To jest taka wielka mapa. To zamówienie jest tak daleko. Ja nie wiem... Ja nie wiem, jak ja wrócę. Jak on mnie nie odwiezie z powrotem do tego miasta, to ja nie wiem, jak ja tam wrócę. O Boże! Jesteśmy! Boże, dwa i pół tysiąca złotych! Ej, ale mega polska mapa. Wygląda to... Nie powiedziałabym, że dobrze, ale wygląda to realistycznie. <laughs> Ej, znalazłam sobie chłopa, co je będzie wozić. S? Passenger Princess tak zwana. Mm, jaki piękny szocik. To nie było to? Nie, to jest gdzieś indziej. Ej, podrogówka stała. Ej, zajebiste to jest. Jezu, jaki pirat drogowy. Zawróć. Lewo. O, jak sobie kupić auto, no bez kitu. O mega tu. To jednak chyba bez kitu było tu. O! To jest ten zajazd. Tak myślałam na początku. O Boże. Dawać mi żarcie. Do odebrania. No zostaw te... Akcja nie powiodła się? Nie! No przestań siadać! O! Gdzie moja podwózka? A może się dać radę tepnąć? Gdzie ja mam być? Sławno, tu jest sławno. Tepłam się bez żarcia. Czekajcie, może kupię sobie auto. Free starter? No chciałabym free! No w końcu mam jakiś. No i co? O! O! No do tyłu! Gdzie tu jest sprzęgło jakieś? Jak się cofa? Nie, to jest dla mnie za dużo. Boże, jaka cisza w końcu. Dobra, dajmy jeszcze jedną szansę temu horrorowi. Nie, nie dawaj, nie, dobra, nie, nie dam mu szansy, nie dam mu szansy, sorry. Ja wiem, że to może wyglądać inaczej, jak się gra w grupie ze znajomymi, ale nie. Zobaczmy, co u moich brainrotów w ogóle. O, jest moja baza. Ja miałam tyle, ja miałam tyle rzeczy? Posra... No co za pinda! Gdzie on jest? Nie! No już... Co za kidos jeba! Cappuccino Assassino.
Cappuccino assassino.
I co to fajny? Legendary? Oj, wydałam całą kasę na niego chyba. O, otwarte. I to chyba jest ziomek, który ode mnie ukradł.
Pipi potato.
Więc dziękuję bardzo.
Nubini.
piętnaście sekund. Kurde, moja jest otwarta.
Pipi potato.
I ktoś mi kradnie panda! Pandę mi kradną! Dobra, dobra, ale mam za to to. No jak?
Ballerina cappuccina.
Czemu oni wszyscy są szybsi ode mnie? O, uwięziona.
Salamino pinguino.
Wy...
Nubini pi.
Mythic? Nie mam pieniędzy na to. Ale dlaczego on mi to robi? Przecież ja nic nie zrobiłam. Dawaj mi to, to było moje.
Pandaccini bananini.
Złodzieje. To to przeniesiemy. Przeniesiemy to tutaj, żeby mieli jeszcze trudniej mi to ukraść. Fantastycznie. Już mi lepiej. Ej, sklep!
Blueberrini octopusini.
Klaps. Dodatkowa prędkość. Humane. O, nakupujemy pułapek. Ona chyba ma większy zasięg niż ten badyl. W sumie racja. Wow! To ja już wszystko wiem. Dawaj tę balerinę.
Ballerina cappuccina.
Szybko, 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 szybko! Wow! Nie no. Nie no. Teraz już ich ogram. Zobaczcie, jak ja zapierdalam. <laughs> Nie! Szybko, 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 otwieraj to! No nie, jeszcze jestem uwięziona. Szybko biegnij, tam jeszcze balerina, balerina została.
Bombomini Gusino.
I to jest cały czas ten sam. Ta sama pinda mi cały czas zabiera.
Lionel Cactuseli.
Czy ty możesz zostawić moje brainroty?
Lionel Cactuseli. Bombardiro crocodilo. Bombardiro Lionel Cactuseli.
Wypad. Ja cały czas na tę pandę się czaję moją. Nie mogę przeżyć tego, że mi została zabrana. Muszę po nią iść z powrotem. O nie, uciekł mi.
Borbaloni luliloli.
Życie nie ma sensu już w takim razie.
Lerule rulerule.
Ogólnie to chyba coraz lepiej się bawię na tym Robloxie. <laughs> Coraz śmieszniej. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie oczywiście do wypierdolenia. O, to jest to, o czym wam mówiłam, że grałam yy, po raz pierwszy nie z własnej woli. Ten horror właśnie Cheese Escape. Bawiłam się świetnie. Bawiłam się fantastycznie, tak samo jak dzisiaj. Bye!